Like a Hellcat.
Cześć siemanko, witajcie na moim kanale, jestem Titi, a dzisiaj zapraszam Was do odcinka, w którym omówimy sobie, co to takiego Battle Pass, ile kosztuje, z czym to się w ogóle je i czy opłaca się kupować. Zanim jednak zaczniemy, serdecznie zapraszam Was do subowania oraz rozsyłania filmów, gdzie tylko możecie, na Discorda, Facebooka i tak dalej, na różne inne platformy. Wybierzcie sobie, który według Was jest najlepszy i po prostu udostępniajcie znajomym. Ponieważ z okazji 300 subów albo 400, jeśli uda Wam się wbić, planujemy bardzo ciekawe konkursy oraz giveawaye. No ale dobra, koniec tego gadania, lecimy do odcineczka. Zaczniemy może od tego, co to takiego Battle Pass. Myślę, że każdy wie, ale warto to przypomnieć. To płatna promocja, która polega na wykonaniu 40 levelów w określonym czasie. Zwykły, czyli ten na szarym tle, jeśli można tak powiedzieć. Zwykły Battle Pass trwa od 1 do 29 maja, a premium, czyli ten, za który trzeba zapłacić, od 1 do 20 maja. No właśnie, ile trzeba zapłacić? Zwykła promocja nie kosztuje nic, a Battle Pass Premium kosztuje $5, czyli około 20 do 22 zł. Teraz moja osobista opinia, czy opłaca się coś takiego kupować. Nagród mamy bardzo dużo i za cenę 20 do 22 zł oczywiście, że się opłaca. Owszem, trzeba wykonywać, no właśnie, misje, do tego za chwilkę przejdziemy, ale no według mnie po prostu oferta jest świetna. Trzeba oczywiście troszeczkę grać. Przejdźmy może do łącznej ilości nagród. 3,5 tysiąca złota, czyli za cenę 20 zł to jest naprawdę sporo. Prawie 4 miliony kredytów, czyli również spora suma. 105 tysięcy wolnego doświadczenia, no wow. 200 epickich doładowań, 6 atestów, w tym 3 zniżki na 8, 9 i 10 poziom, kamuflaże oraz awatary oraz czołgi, takie jak Covenanter. Kiedyś był to czołg czwartego poziomu brytyjski. Teraz dostajemy go na pierwszym poziomie, który, uwaga, jest tutaj za darmo. Oraz Thunder, czyli nowy czołg ciężki, kolekcjonerski, podkreślam, nie premium, tylko kolekcjonerski, czyli bez niestety bonusu do zarabiania, na szóstym poziomie. Czyli taki KW-1S, tylko że z malowaniem po prostu. A na 40 poziomie czeka na Was, uwaga, chwila napięcia, tło profilowe.
Tak. Za 40 poziom mamy tło profilowe, które możemy sobie ustawić jako jakby tło pod nasze statystyki oraz w końcowych wynikach bitwy. Według mnie, no, jeśli ktoś naprawdę takie coś chce, no to może oczywiście sobie dojść do tego 40 poziomu. Ale szczerze mówiąc, no spodziewałem się, myślę, że nie tylko ja, po prostu czegoś lepszego. Po zakończeniu tych operacji będziecie mogli wykupić wszystkie misje, bo raczej nie część, tylko po prostu wszystkie. Nie wiadomo, ile to będzie kosztować, ale dzisiaj o 14, ponieważ o tej wchodzi Battle Pass, się dowiecie. A jak przejść na kolejny poziom? Potrzebujecie 10 znaczków, aby przejść dalej. Znaczki to takie coś w stylu waluty eventowej. Dziennie, bez promocji premium, możecie zdobyć 15 znaczków, a właśnie z promocją premium 20 znaczków. A jak je zdobywać? Trzeba po prostu wypełniać misję. Teraz przejdźmy do sejfów i w ogóle no, jak działają. Sejfy, można powiedzieć, że są to trzy rodzaje walut w naszej grze, czyli złoto, srebro oraz wolne doświadczenie. Sejfy te możecie odblokować na 19 oraz 21 poziomie, oczywiście z Battle Pass Premium, a napełniacie je w następujący sposób. Złoto, tutaj mamy 7 złota za każdego zniszczonego przeciwnika. Możemy maksymalnie zdobyć 2,5 tysiąca złota. Srebro, czyli jeden punkt jakby za każde srebro zdobyte w bitwie. Mamy tutaj 2,5 miliona srebra, czyli całkiem ciekawy wynik. A wolne doświadczenie? 1 punkt za każde 10 zdobytych w bitwie, a łącznie możemy nazbierać 50 tysięcy. A teraz pomyślcie, że no nie uda Wam się niestety zdobyć na przykład tego wymarzonego 40 poziomu i możecie to przyspieszyć, ale uwaga, tylko z promocją premium. Jeden level za 1000 zł, 5 leveli za 4000 zł i 10 leveli za 7,5 tysiąca złota. A teraz pytanie, czy się opłaca? No oczywiście, że nie, ponieważ 7,5 tysiąca złota za 10 leveli to jest no cena przesadzona. Po prostu no nie opłaca się. Chociaż no, jeśli macie góry złota, no to oczywiście możecie kupić, ale no według mnie po prostu to nie ma sensu. A teraz zróbmy sobie małe podsumowanie. Battle Pass to tak naprawdę płatny event, w którym chodzi o wypełnianie misji. Oczywiście jest też ten darmowy, ale tam macie nagrody, no słabsze po prostu. Normalny Battle Pass nie kosztuje nic i trwa od 1 do 29 maja. A promocja premium kosztuje 5 dolarów, czyli około 21 zł i trwa od 1 do 20 maja. A po zakończeniu tego okresu macie jeszcze 2 dni, podczas których możecie kupić No wątpię, żeby dowolną ilość leveli, tylko raczej wszystkie. Główne nagrody to 7,5 tysiąca złota, prawie 4 miliony srebra, 105 tysięcy wolnego doświadczenia oraz nowy czołg ciężki, kolekcjonerski, podkreślam, szóstego poziomu, czyli Thunder. Jest to KW1S, tylko że po prostu z malowaniem. Nagrodą za 40 level jest tło profilowe, a aby przejść na wyższy level, potrzeba 10 znaczków. Przypominam, że jest to waluta eventowa. Dziennie można zdobyć ich 15, a z promocją premium 20. Sejfy można zdobyć na 19 i 21 poziomie, a zapełniacie je w ten sposób, że 7 zł za każdego fraga, jedno srebro za każde srebro zdobyte w bitwie i jedno wolne PD za każde 10 zdobytych w bitwie. Myślę, że teraz Wam się troszeczkę rozjaśniło, przepraszam. Nie jest to trudny event, po prostu trzeba za niego zapłacić. Myślę, że no niestety przez tą sytuację, którą mamy teraz. Oczywiście nie musicie i możecie robić sobie zwykłego Battle Pass Premium, czyli zwykłego Battle Pass, który jest właśnie na tym szarym poziomie. Chociaż jeśli macie te 22 zł, to naprawdę polecam Wam je wydać, ponieważ nagrody są bardzo fajne. No ale cóż, niestety będziemy już kończyć. Przypominam oczywiście o subowaniu i rozsyłaniu filmików, no gdzie tylko możecie, ponieważ no, kanał żeby się rozwijał, tak? Zachęcam Was oczywiście, żebyście wbili na mojego Discorda oraz Discorda Pazdan_owego. Linki standardowo są w opisie. No i cóż, ja Wam życzę udanych łowów, dobrego RNG. No i cóż, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się i cześć!